Witam was. <clears throat> Będzie może trochę ciężko, bo mam chore gardło. Cóż, zima jest, cóż by to była zima, jakbym się nie przeziębił. Choć raz, nie? Więc może będzie inny głos, a raczej na pewno. Ale to wciąż ja, mistrzu. Tu jestem ja, to jest gracz Yama Yama z klanu Hair Spears. Gość jest, a raczej był na jakiejś 300-400, znaczy na 300 i 400 pozycji. Przed tą bitwą, teraz sprawdzałem, jest na 500, więc spadł. Oczywiście w 1 na 1, bitwa na 10 tysięcy i żadna ze stron nie chciała tutaj zaatakować. No cóż, ja mam istotny powód, ponieważ on tutaj ma mocną różnicę. Tutaj ma samurajów z Daikyu, bardzo mocnych, a zwłaszcza o wiele mocniejszych od moich. Plus tutaj ma jeszcze ukryte różnice. Więc moja armia składa się z trzech takich o tutaj, nowych jakości mistrza oraz zamaskowanych mnichów Moro, którzy się niezbyt różnią. Jednych Ashigaru z Yari, samurajów z Daikyu, samurajów z rusznicami, świty z naginatami oraz dwóch lotów koszących mistrza, a raczej zamaskowanego lotu Moru i lot koszącego mistrza, którzy są tutaj ukryci. W końcu gość postanowił zaatakować. A już mógł mnie do tego zmusić bardzo, bardzo dawno, bo przecież ten tutaj mógł wyruszyć. No, ja postanowiłem władować zachętę oraz stań i walcz moich samurajów z Daikyu, żeby mogli dorównać tym. Oczywiście on zrobił to samo, więc widać, głupi nie jest, ewentualnie obaj jesteśmy głupi. Co on tutaj ma? Ashigaru z różnicami, trochę ulepszonych. No i dwie świty z naginatami, czyli o jedną więcej niż ja. Widać, wygrywa minimalnie pojedynek. Ja teraz oberwałem znacznie, jednak wciąż mam przewagę. I tutaj różnice strzelają, chociaż po skosie im nie idzie. No i są głupie, bo strzelałem tutaj zamiast tutaj. A teraz powinni strzelać do tych. Jeszcze on tutaj już strzeli ze swoich Ashigaru, bo zabiłem 15, ja mu zabiłem 7. No już 10, 12, no i tak będziemy się tutaj strzelać.
On tutaj atakuje z tej strony. Tutaj bardzo dobrych Ashigaru z Yari na 9. poziomie. Tak samo jak ja tych tutaj. Chociaż ci są lepsi, jak widzimy. No i jeszcze świta z naginatami goła. No moi mnisi atakują, on chce mi zabić generała. No i całkiem sporo mu się udało ubić. Maszeruje w ścianie Yari, ale się cofa. A ja tadam. Proszę bardzo, jazda mnichów. Ci tutaj związali tych. A ja cisnę tutaj na rusznicę. Oczywiście omijając tych. Jeszcze troszeczkę zaczepiłem, jak widać. I ten tutaj nie upilnował, nie użył tych. I sru. Pięknie. To Ashigaru jego z rusznicami się wycofują. Nie odniesie jakichś większych strat. Moi, no, średnie takie, połowa oddziału prawie. No i teraz starcie ten tutaj naginaty na naginaty. Wysyłam jednych mnichów. Jednakże ten atakuje tutaj i ja będę miał tylko dwóch mnichów, żeby walczyć tutaj. Przeciwko trzem jednostkom z mieczami. Jedny taki, jedny taki, zresztą widzicie. Możecie sobie zapauzować, proszę bardzo, ewentualnie cofnąć filmik. Dwie świty, jeszcze samuraje z naginatami, no i generał. Za to tutaj już potężnie dupi. Tutaj jest odwrócony plecami, więc mam przewagę. Tutaj chciałbym wjechać oczywiście, ale skoro jest odwrócony w drugą stronę, przynajmniej w realnej bitwie był. Może zaraz się z powrotem odwróci. No zrobi sobie wytrwanie, coś tam robi. Dobra, nieważne. No i atakują tutaj. Generał sobie wrócił na kunia. No i samuraj z Kiju i samuraj z różnicami uciekają przed świtą z zaginatami, a tutaj mnisi gonili Ashigaru, ale zaraz zaczną atakować od tej strony. Użyłem krzyku i wysłałem moich zamaskowanych i Ashigaru, żeby tutaj przyszli. Tutaj oczywiście Banzai. No ale mnisi powoli tracą morale. Całe moje wojska mają cienkie morale. Jego też, ale minimalnie lepsze. Generał by się w końcu ruszył. Użyłem wytrwania, jednak ci się nie załapali. Jednak byłem zmuszony, żeby to zrobić, bo inaczej by mi padły. No i generał w końcu robi w stanie walczy, także będzie bonus do morale i się będą mogli dłużej utrzymać. Jednak i tak widzimy, że cały czas mryga. No i tutaj jazda plus moi mnisi ostatecznie rozprawili się z tymi Yari. No i idziemy atakować.
Tutaj się broni świecąc naginatami, żeby mu w żaden sposób nie mógł wjechać konnicą na tyły. Ale jednak mu się to nie udaje, bo widzimy, to ja tutaj musiał gdzieś pojechać. Można nawet się sobie cofnąć i patrzeć się tutaj. Będziecie wiedzieć, jak to leciało. No i oczywiście on tutaj ma tych. Ale ominąłem ich i cisnę mu w generała w klinie. Puf. Mocno oberwał, jednak tutaj ma jeszcze trzy jednostki. <coughs> Oj, przepraszam bardzo. Ale tym razem to nie jest klątwa, tylko zwykła choroba. No i rusznice mu tam ubiją generała. Moi mnisi odzyskali morale. Generał mu zwiał. Nie wiem, czy żyje. No i teraz atakujemy tutaj. Jeszcze tutaj mam jednych, nie wiem, czy to z powodu zbugowania powtórki, czy ja o nich tak autentycznie zapomniałem. No chyba jednak autentycznie o nich zapomniałem, teraz idę nim tutaj. O! Jest informacja, że jego generał poległ. Jeszcze tutaj przypomniał sobie o swoich Ashigaru z rusznicami, ale mu uciekli, bo są cięcy. Buchaha. Jeżeli tak, dobra gra dla mojego przeciwnika, tak zwany GG. No i jak widzicie, koniec.